No siem, witam was w dość nietypowym odcinku, bo jest to odcinek, w którym dziękuję wam za sto subskrypcji. Jest to coś naprawdę przyjemnego, bo jak ktoś wchodzi już na kanał, to widzi, że nie ma na przykład tam czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, tylko jest to sto. Kanał idzie na szczęście cały czas w górę, wszystko idzie tak jakby po mojej myśli, więc yy, możecie pisać propozycje w komentarzach, z czego mogę nagrywać. Możecie pisać odnośnie montażu, audio. Już jeden taki komentarz dostałem. Staram się do niego dostosować, co można zauważyć raczej po tam zmianach, szczególnie w shortsach albo w drugim odcinku ze City Skylines, bo ten pierwszy to tak szczerze delikatnie nie wyszedł, drugi trochę lepiej. Także możecie dawać porady, jakie gry mogę nagrywać, montaż. No ogólnie chcę, żeby ten kanał był budowany w oparciu też o widzów właśnie. No i co mogę powiedzieć? No, no dziękuję za, za to sto subskrypcji. Lecimy dalej. Kolejny cel myślę, że dwieście, jeżeli jest realne. Także do zobaczenia w dłuższym filmie i cześć.